Zapraszam na prezentację Peugeot 2008. Uwaga, z automatyczną skrzynią biegów. Bardzo mało tych samochodów, a u nas w ofercie takie auto się właśnie znalazło. Bardzo ciekawa wersja wyposażenia, ale o tym opowiem za chwilę. Wizualnie auto prezentuje się naprawdę świetnie. Bardzo ładny kolor alufelgi, prezencja tego samochodu jest to taki podwyższony samochód miejski, nie za mały, nie za duży. Jeżeli ktoś szuka samochodu podwyższonego, jednocześnie o kompaktowych rozmiarach, to myślę, że może być to świetne rozwiązanie. Kolor, jak widzicie, bardzo ładny. Zaraz Wam pokażę wnętrze, powiem troszeczkę więcej na temat wyposażenia. Zachęcam również do zapoznania się z certyfikatem tego samochodu, na którym znajdziecie wszystkie informacje na temat tego auta. W całości można go pobrać łącznie z raportem Auto DNA bezpośrednio na naszej stronie internetowej, do czego Was serdecznie zapraszam. Przejdźmy do wnętrza. Skórzana tapicerka, panoramiczne okno dachowe, mamy również tempomat, rozbudowany system multimedialny i automatyczna skrzynia biegów. Tak jak wcześniej powiedziałem, niezmiernie rzadko trafia się ona w tego typu samochodach. Na samochód standardowo udzielimy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów z możliwością jej rozszerzenia oraz wydłużenia. Jak na tak kompaktowy samochód, rozmiary z tyłu, miejsce z tyłu całkiem w porządku. Pomożemy również w uzyskaniu finansowania na ten samochód, jeżeli jesteście zainteresowani nawet tego samego dnia za pomocą pożyczki tym samochodem bezpośrednio u nas można już wyjechać. Zobaczmy sobie jeszcze przestrzeń bagażową w tym aucie. No, wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem przyzwoicie jak na te rozmiary. Pełna treść wyposażenia oczywiście bezpośrednio na naszej stronie w ogłoszeniu się znajdzie, także zapoznajcie się z tym również serdecznie. Zapraszam i mam nadzieję, że do zobaczenia na jeździe próbnej oraz oględzinach tego samochodu. Pamiętajcie, że skupujemy również samochody na terenie całej Polski, dojeżdżamy do klientów. Takie auta jak to za mną, tańsze, droższe. Serdecznie zapraszam do kontaktu i oczywiście bierzemy auta w rozliczeniu za ten bądź inny samochód z naszej oferty.